Witam wszystkich serdecznie na kanale Czytam dla dzieci i ich rodziców. Teraz przeczytamy rozdział siódmy z Leny z siódmej A. Ściskam Was wszystkich bardzo mocno i zaczynamy. Gdy Lena wróciła do domu, rodzice już byli. Co tak długo? Mama mówiła ściszonym głosem, ponieważ ojciec drzemał w salonie na kanapie po porannej zmianie. Yy, oj, wiesz, jak to jest z Kają. Czasem ma bardzo dużo do powiedzenia. Uśmiechnęła się. Życia wam nie starczy na te ploty, skwitowała mama. Zaraz ci podgrzeję obiad. Co jest? Kotlety z ziemniaków i tofu. Z mąką? Lena wykrzywiła usta w wyrazie niezadowolenia. Mamo, niby chcesz nam zapewnić zdrowie, a fundujesz ziemniaki z mąką. Będziemy się niedługo turlać. Nie przesadzaj. Mąka jest z ciecierzycy. Mąka to mąka, burknęła dziewczyna. Poza tym gluten jest nam potrzebny. Nie jestem na niego uczulona. Majka też nie. A czy ja wam zabraniam spożywać produkty z glutenem? Oburzyła się mama. Nie neguję, że jest potrzebny, ale czasem warto ograniczyć jego ilość, bo mamy go w pożywieniu trzykrotnie więcej niż nasi przodkowie. A w ogóle co cię dzisiaj ugryzło? Focha strzelasz, siostra? Obok zjawiła się Maja. Zmęczona jestem, skłamała. Sorki, mamo. Wiedziała, dlaczego czuła się poirytowana. Wciąż nie dawały jej spokoju korki Kai z Antkiem i fakt, że na spotkanie z nim musi czekać aż do soboty. A co jeśli się rozmyśli? Nie, nie, nie. Nie wolno jej w ten sposób podchodzić do sprawy. Komplikuje tylko i nic więcej. Nie może być zazdrosna o przyjaciela. Jakiego przyjaciela? Przecież tak naprawdę nawet dobrze go nie zna. On wiedział o niej coraz więcej, a ona o nim wciąż tyle samo. Gdzie mieszka, kim jest jego tata i że interesuje się grami komputerowymi i programowaniem. No i że przeprowadził się do Wrocławia z Legnicy, z rodzicami i z siostrą. Yy, tylko że o tym wiedziała cała klasa i część nauczycieli.
Lenka, co się z tobą dzieje? Z zamyślenia wyrwał ją głos mamy. Odkąd zdjęłaś kurtkę i rzuciłaś na podłogę torbę z książkami, stoisz oparta o ścianę i wpatrujesz się nie wiadomo w co. Obiad masz na stole. Dziękuję. Już siadam i jem. Masz jakieś kłopoty? Mama przyjrzała się córce podejrzliwie. Spoko, mamo, nic się nie dzieje. Ale gdyby coś było nie tak, to mi powiesz, prawda? Oczywiście. Ty jej wierzysz? Maja parsknęła śmiechem, spoglądając na matkę. Ona nikomu nic nie mówi. Podejrzewam, że Kaja z Niną też nie wiedzą połowy rzeczy, które Lence w głowie siedzą. Źle oceniasz siostrę. Mama stanęła w obronie córki. Jest skryta, ale ma do nas zaufanie. Gdy będzie miała problemy, na pewno powie. Jesteśmy rodziną i mamy się wspierać. <clears throat> Chyba sama nie wierzysz w to, co mówisz, skwitowała Majka. Już widzę, jak Lena wypłakuje ci się w rękach, w rękaw, ironizowała. Czy w tym domu nie można się chwilę zdrzemnąć? Tata przeciągał się na czteroosobowej sofie. Pro, prosiłam, kochanie, żebyś położył się w sypialni. Właściwie nic takiego się nie stało. Może nawet dobrze, że mnie obudziłyście, stwierdził. Śniło mi się chyba coś złego. Samolot? Spytała mama z lekkim przerażeniem wymalowanym na twarzy. Odkąd się dowiedziała, że Maja niedługo poleci na wymianę do Francji, wciąż się zamartwiała. Nie znosiła lotów samolotami, a tym razem chodziło o bezpieczeństwo jej najstarszego dziecka. Z samolotem wszystko okej, <laughs> roześmiał się ojciec. Stewardesy też niczego sobie, droczył się z żoną. A stewardów w tym śnie nie widziałeś? Zezłościła się mama. A, <clears throat> najlepiej z takimi brzuchami jak kaloryfer. Nie widziałem, odparł. Skarbie, ty też nie zobaczysz. Nie wolno przewozić kaloryferów w samolocie. Lena i Maja wybuchnęły śmiechem. Mama też leciutko się uśmiechnęła. Pewnie będziesz chciała jechać na zakupy? Spojrzał na żonę. Dziś nie, odparła. Najpierw wyjemy to, co w lodówce. Jak chcesz, ja tam nie wyjem. Zbyszku, czy ty możesz się uspokoić? Mama pokręciła z dezaprobatą głową i rzuciła w stronę męża poduszką z fotela. Trzeba spożyć to, co w lodówce i dopiero wtedy kupić świeże rzeczy. Po co dziś kupować? Żeby się psuły?
Tylko zaproponowałem. Jestem służbowym samochodem. Tak? Zdziwiła się. Pierwsze słyszę. Myślałam, że jesteś moim mężem i mężczyzną, a nie służbowym samochodem. Docięła mu. Siostry znów zaczęły się śmiać. Lubiły te przekomarzania rodziców. Zgodnie też twierdziły, że ojciec miał większe poczucie humoru, choć mamie od czasu do czasu też udało mu się dopiec. I ona zawsze miała więcej przekomicznych wpadek, niezamierzonych oczywiście. Miałem na myśli to, że służbowy samochód jest większy i można całkiem sporo napakować do bagażnika. Wyjaśnił, jakie plany ma więc na dzisiejsze popołudnie mój kochany babiniec? Maja i Lena, chciałbym was przy książkach zobaczyć. Ja ci zaraz dam babiniec. Kolejna poduszka poleciała w stronę mężczyzny. Yy, tym razem z krzesła. No przecież powiedziałem, że kochany. Tata położył nacisk na ostatnie słowo. Umówiłam się z Kają i z Niną, wtrąciła Lena. Nie mam nic ważnego na jutro do zrobienia. Ja też nie mam, dodała pospiesznie Maja. Idę z Kingą do kina. Nie mogłyście pójść w weekend? Zdziwiła się mama, albo poczekać do kolejnego? W weekend są najdroższe bilety, a dziś są zniżki, wyjaśniła starsza siostra Leny. No sama nie wiem. Mama przyglądała się córce z powagą. Maja, ty rozpoczęłaś naukę w liceum. Nie możesz tego bagatelizować. Dodała. Oj tam, oj tam, masz dostęp do wulkana. Na bieżąco znasz moje oceny. Przecież codziennie zaglądasz. Mam jakąś pałę? Nie przyznała. Ocen jednak za dużo też nie masz. Do jakiego wulkana? Zdziwił się tata. Oj, Zbyszku, ty jak zwykle nic nie wiesz. To prawie to samo co Librus, dziennik elektroniczny. No to jak się pojawią jedynki, to zapewne wybuchnie. Zaśmiał się. Czy ty potrafisz choć czasami zachować powagę? Czasami tak. Odparł. Dobrze, idźcie, ale wracajcie zaraz po kinie i po spotkaniu. Szybko robi się ciemno. Wiecie, że oka nie zmrużę, póki nie wrócicie. Zwróciła się do córek.
Wiemy, wiemy, potwierdziły niemal równocześnie. Lena wstała od stołu, spół- spłukała, a następnie włożyła talerz i sztućce do zmywarki, podniosła rzuconą wcześniej na podłogę torbę z książkami i udała się do swojego pokoju. Usiadła na łóżku i wyjęła telefon. Zezwoliła aplikacji na korzystanie z G P S. Była ciekawa, co jej się wyświetli na hejka. Ustawiła zasięg na dwadzieścia pięć kilometrów. Spojrzała na napis Użytkownicy w pobliżu. Odczytała Kajkoko dwa kilometry i była pewna, że chodzi o jej przyjaciółkę, gdyż ulice się zgadzały. Wiedziała także, że tato często zwracał się do Kai właśnie w ten sposób. Poza tym ostateczne dwie litery były dwiema pierwszymi jej nazwiska. Kowalczyk. Lena ukryła się za awatarem kobiety w masce i nazwała siebie Oter. Kaja też nie miała własnej fotki, tylko awatara kobiety w kocim czarnym stroju. Lena ponownie przebiegła wzrokiem po użytkownikach w pobliżu. Różne odległości dzieliły ją od nich. sześćset metrów, osiemset metrów, dwa kilometry, pięć kilometrów. Najbardziej interesowały ją rejony po drugiej stronie Odry. Wyświetlało się aż czterech użytkowników w zaznaczonej odległo-, odległości. Hejka nie lokalizowała jednak dokładnie. Podawała w przybliżeniu punkty i ulice. Zauważyła jednak pewną prawidłowość. Tylko czterech z innych użytkowników prawie codziennie wyświetlało jej się w tym samym miejscu. Nie znaczyło, że się nie przemieszczały, jednak dzień w dzień bywały w okolicach ulicy Trzebnickiej, tam gdzie stało nowo wybudowane osiedle Antka. Lena pomyślała, że raczej na pewno są mieszkańcami tego osiedla. Były to awatary oznaczane nazwami Toja cztery, Marzyciel i Silent Angel i Madzia K X O. Ostatni awatar raczej odpadał, Antek nie był dziewczyną. Pozostałe trzy mogły być zarówno dziewczynami, jak i chłopakami. Wiele razy chciała wysłać do któregoś z, nim prywat-, z nich prywatną wiadomość, ale jakoś nie miała odwagi. Nie wiedziała też, co miałaby napisać. Lenka, na którą ty się umówiłaś z dziewczynami? Dobiegł ją głos mamy. Na osiemnastą. A co?
To chyba powinnaś się zbierać. Zaraz będą za tobą wydzwaniać. Wolałabym, byś ten czas spędziła nad książkami, ale sama mówiłaś, że Nina ma przyjechać. Mama uchyliła drzwi do pokoju córki. Już się zbieram. A Majka wyszła? Tak, odpowiedziała, kręcąc z niezadowoleniem głową. Znów telefon w ręku. Mamuś, Lena zwróciła się do niej pieszczotliwie. Wszyscy w wolnym czasie siedzą na telefonie. W szkole nam zabraniają. Jeszcze tego by brakowało, byście w szkole z telefonów korzystali. Korzystamy, ale na przerwach. Roześmiała się. Smartfon to moja prawa ręka. Dziewczyna wstała z łóżka i wyminęła w drzwiach mamę, cmokając ją w policzek. Podeszła do wieszaka, zdjęła kurtkę, włożyła ją, a następnie założyła buty. Yy, chyba powinno być, że włożyła buty, ale nie czepiajmy się szczegółów. Nie zmarzniesz? Robi się coraz chłodniej. Nie martw się, będzie mi ciepło. Poza tym to tylko kawałek drogi. Yy, umówiłyśmy się w pizzerii. Lena wyszła na klatkę schodową, przywołała windę i już po chwili była na osiedlowym podwórku. Skierowała swoje kroki wzdłuż bloku, potem tylko skrzyżowanie, kilkaset metrów i była na miejscu. Chyba się nie spóźniłam, spytała na widok przyjaciółek wpatrzonych w nią jak w nadprzyrodzone zjawisko. Chyba nie, wzruszyła ramionami Kaja. Ja też dopiero co weszłam. Ja byłam wcześniej. Grzegorz mnie przywiózł. Jak dobrze cię widzieć. Lena uściskała przyjaciółkę. A mnie to nie? Spytała Kaja. Ciebie widzę codziennie, ziomalko. Słusznie zauważyła Lena. Wszystkie trzy znały się od dawna. Nina mieszkała kiedyś we Wrocławiu razem z mamą, ojcem i starszą siostrą. Nie miała łatwego życia. Ojciec pił, nie chciał się leczyć, aż w końcu trafił za kratki. Podobno za kradzieże i rozboje pod wpływem alkoholu. Do tego doszły jakieś inne sprawy. Nic nie wskazywało więc na to, by szybko miał wyjść na wolność. W więzieniu został poddany terapii antyalkoholowej. Nina odwiedzała go. Tylko ona. Mama z siostrą wykreśliły go ze swojego życia.
Jakiś czas potem mama Niny związała się z Grzegorzem i wyprowadziła z córkami do Kobierzyc, gdzie Grzegorz miał duży dom. Siostra Niny wyszła za mąż. Na świat przyszła najmłodsza siostra ze związku mamy i Grzegorza, Malwina. Po przeprowadzce Nina bardzo cierpiała. Nie układało jej się z Grzegorzem. Była zła na matkę, że związała się z innym mężczyzną, zostawiając ojca w więzieniu na pastwę losu. Nie chciała pozwolić na to, by ktoś inny zajął jego miejsce. Buntowała się. Było jej ciężko. Po czasie wszystko zaczęło się układać. Lena wiedziała, że Grzegorz jest bardziej wyrozumiały dla jej przyjaciółki niż rodzona matka. Gdy urodziła się Malwina, mama próbowała nakłonić Ninę do samodzielności. Zdecydowała, że córka pójdzie do szkoły zawodowej, by mieć fach w ręku, a później zacznie zarabiać pieniądze i wróci do Wrocławia, do ich starego mieszkania, które było wynajmowane. Twierdziła, że to dla dobra Niny. Przyjaciółka była od nich starsza o trzy lata i poszła o rok wcześniej do szkoły. Teraz uczyła się w drugiej klasie szkoły zawodowej. Na myśl o tym, że ma się znów przeprowadzić i zamieszkać sama, gdy tylko osiągnie pełnoletność, płakała. Dlatego Lena i Kaja nie poruszały przy niej tego tematu, chyba że dziewczyna sama zaczynała mówić, jak bardzo się boi i jak bardzo nie chce być sama. Lena przypomniała sobie, jak poszła z Niną złożyć dokumenty do zasadniczej szkoły zawodowej już po elektronicznej rekrutacji. Sekretarka przyjęła je, przyjrzała, przejrzała uważnie, poprosiła, by chwilę poczekały i wróciła z panią dyrektor. Ta pochwaliła Ninę, że ma bardzo dobre oceny i spytała, dlaczego nie rekrutowała z takimi wynikami do technikum w ich zespole. Gdy dziewczyna wyjaśniła, że sobie nie poradzi, namawiała ją do zmiany decyzji, twierdząc, że lepiej zostać w przyszłości technikiem, technikiem fotografem niż fotografem po szkole zawodowej, tym bardziej, że są ku temu podstawy. Kiedy przyjaciółki wyszły na korytarz, Nina ze łzami w oczach zastanawiała się, co zrobić. Przyznała, że sama nie wie, kim chce zostać w przyszłości, że tę szkołę wybrała jej matka, gdyż znajdowała się najbliżej miejsca pracy Grzegorza, który każdego dnia mógłby ją rano podrzucić, a po południu zabrać do domu.
Lena namawiała przyjaciółkę, <clears throat> by samodzielnie podjęła decyzję. Nina przyznała jej wówczas rację. Uznała, że chce iść do technikum. Lena obserwowała wówczas drżenie rąk przyjaciółki, gdy wybierała numer telefonu, bladą twarz i słyszała jej głos, który z trudem wydobywała. I jeśli kiedykolwiek pomyślała, że tak naprawdę nie można mieć ściśniętego gardła, wiedziała już, że to nieprawda. Nina takie miała. Dziewczyna połączyła się z matką. Chwilę rozmawiały. Lenie serce rozpadało się z bólu na miliardy kawałków. Po zaszklonych od łez oczach Niny wiedziała, że jej mama nie zmieniła zdania. Nie mogła zrozumieć dlaczego. Nie zależało jej, by córka zdała maturę, miała możliwość pójść na studia, by się rozwijała. Na ogół rodzice pragną, żeby dzieci spełniały ich niezaspokojone ambicje. Poszły do szkół o najwyższym poziomie, studiowały. Nie było to zdaniem Leny dobre, ale mama Niny działała w sposób jeszcze bardziej irracjonalny, dla niej zupełnie niezrozumiały. Przyjaciółka wciąż drżała. Przepraszam, <laughs> wyświetla mi się S M S od syna, ale to też odpiszemy za chwileczkę. Yy, działała w sposób jeszcze bardziej irracjonalny, dla niej zupełnie niezrozumiały. Przyjaciółka wciąż drżała, była bardziej blada niż przed rozmową. Zapukały ponownie do sekretariatu, delikatnie uchyliły drzwi i weszły. Nina przekazała dyrektorce swoją ostateczną decyzję. Kobieta nie była zadowolona. Nina próbowała zachować zimną krew, choć przyjaciółka wiedziała, że od środka zalewało ją morze łez. Tłumaczyła, że chodziła do gimnazjum w Kobierzycach, gdzie był dużo niższy poziom i stąd tak dobre oceny na świadectwie. Rozczarowana dyrektorka oznajmiła, że zna dobrze to gimnazjum, no bo to były czasy, kiedy jeszcze mm, y, Nina chodziła do gimnazjum, a Lena już nie, gdyż od razu poszła do klasy siódmej. I jej zdaniem ma ono wysoki poziom nauczania. Powiedziała, że można im tylko pozazdrościć. Na koniec zwróciła się do Niny, mówiąc, że ma jednak nadzieję, że po zasadniczej szkole zawodowej ujrzy ją w technikum. Przyjaciółki pożegnały się i wyszły.
Nina wybuchnęła płaczem. Lena chciała się dowiedzieć, dlaczego dziewczyna nie postawiła się mamie. Nie mogła się powstrzymać przed tym pytaniem. Nina przez łzy wyjaśniła jej, iż mama stwierdziła kategorycznie, że technikum dałoby jej tylko teoretyczną wiedzę, że nie miałaby praktyki i nic by nie zarobiła. Lena przytuliła przyjaciółkę. Brakowało jej słów i była zła na matkę Niny. W domu opowiedziała wszystko rodzicom. Jej mama była zszokowana. Powtarzała w kółko. Biedne dziecko, biedna dziewczyna, biedne dziecko. Lena i jej mama jednomyślnie uważały, że decyzję w tej sprawie powinna podjąć Nina, że to jej życie i matka go za nią nie przeżyje. Dziewczyna spojrzała na swojego tatę. Majka, która była świadkiem rozmowy, również. Nic nie mówił. Obie jednak były pewne, że zgadzał się ze swoją żoną. I tym razem, nie dla świętego spokoju, myślał dokładnie tak samo jak cała rodzina. Tamtej nocy Lena płakała, nie nad swoim losem. Łzy płynęły jej strumieniami i zmoczyły całą poduszkę. Tonęła w morzu łez. Tak bardzo było jej żal Niny. Zastanawiała się, czy przyjaciółka zrobiła to tylko po to, żeby mama nie, wy, nie wypychała jej tak ku samodzielności, by po uzyskaniu pełnoletności wciąż mogła pozostać z rodziną, bo matka, Malwina i Grzegorz byli jej rodziną, choć tata również. Ojca przecież ma się jednego i się go nie wybiera. I niebawem rozdział ósmy, Leny z siódmej A, a dziś kończę. Ściskam Was, kochane robaczki, jeśli oglądacie z rodzicami rodziców, jeśli słuchacie, oglądacie z rodzicami rodziców również, pozdrawiam. Pa, pa, do następnego razu.